Hej, witam Was na kolejnym odcinku. Serdecznie na moim kanale. Dziś będzie taki odcinek o czymś i o niczym, ale szczegółowo. To są puszki z paru tam dni, które leżały przy drodze. Jeden worek. Ten worek pamiętacie z tymi butelkami. Te butelki jest raz. Depozyt grzybowy to był. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Było 8 butelek. Od 7 było od Tyskiego chyba. Tak, i jedno było od Karmi. Czyli znalazłem 8 butelek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 zwrotnych. Super. Cieszę się. Będą wyczyszczone i wymienione na pieniążki. To było w depozycie leśnym jeszcze. Parę puszek było w tej reklamówce razem z tymi butelkami. A to było przy drodze. Jeżdżąc rowerem przy drodze. Rowerem, czy jeżdżąc po prostu do pracy i z powrotem. Przez tam parę dni, nie w jeden dzień. Nazbierało się tyle. Zobaczymy, ile wyszło tych puszek. Sorki, puszek, to by mi ktoś nie powiedział, o, ważyć butelki, przepraszam. Liczę po cenie metaleu 4,50. Teraz waga jest stalowana. I zrobimy sobie tak, że sobie te puszki wszystkie. Czekajcie. Chciałbym sobie te puszki trochę później. Będzie może ważyć tam reklamóweczka jedna. Z samego lasu było 314 gramów puszek. 314 gramów puszek po 4,50 to już mamy złoty 41. Dodajemy. Zobaczymy, czy się dodało. Złoty 41, a przy drodze 510 gramów jest za 2,30.
I mamy 3,71. A ogólnie 3,71, a ogólnie wszystkich puszek 824 gramy. 824 gramy. Elegancko. Wpadają puszki do depozytu shopowego puszek. Tam wszystko trafia. Tam już powoli więcej przybywa. Ale to jeszcze nie wszystko. Tak. Czyli mamy 8 super buteleczek. Super, będą wyczyszczone i będą wymienione na pieniążki. Dobra. I jeszcze zajmiemy się dodatkowym rzeczą. Zaraz wam pokażę. Już wam mówię, pokazuję. Rozbiórką takich wag elektronicznych. Takich wag elektronicznych, czy coś jak to się mówi. One są już na utylizację, na rozbiórkę. Więc bierzemy się za rozbióreczkę. Zobaczymy, co tam w środku jest. Może coś ciekawego, a może... O, i bateryjki. O, bateryjki pójdą do szkoły, bo córka ma akcję zbierania baterii, nakrętek. Więc już gramy kolejne. Już trochę im dałem, teraz kolejne chcę dać, zbierać. Już mam, zbieram po znajomych. Baterie zbieram po znajomych do szkoły. Tam taką mają akcję i nakrętki. Nakrętki po takich napojach. Więc chcę jak najwięcej, żeby uzbierali. Chociaż wiadomo, że tam jest taką drobną elektronikę, taką. Ten, ale akurat takiej nie posiadam. Więc na razie załatwiam bateryjki, jak ktoś ma jakiego rodzaju baterię, to chcę. Zbieram właśnie wszystkie rodzaje baterii, akumulatorków i przyjmuję właśnie. Dobra, mniejsza z tym. Pozdrawiam Was serdecznie i zaczynamy rozbióreczkę. Idziemy szybko metodą wyrywania. Zobaczymy w ogóle, co tu w środku jest.
Tu są śrubki, tu może to coś da. Jak się to podkręca. Tylko kurczę, kółka, kurczę. Aha. Może być problem ze... O! Dobra, spróbujemy i tak rozebrać. Bez bawienia się. Gdzie trzeba uważać na paluch. Bo gdzieś włożyłem śrubki, no dobra. Dzisiaj będzie hardkorowo. Ach, hardkorowo będzie. Tu jest jakiś... To chyba nie łapie. Jakiś metal albo plastik, albo metal. Metal będzie jakiś. Dobra. Będziemy się bawić, tak. O, widzicie? Jeszcze sprawdzimy raz. Ten nie łapie. Zobaczymy jeszcze ten. Dobra, i ten to nie łapie. To do plastików. Samo się odrywa. A teraz do worka z plastikami. Do torby z plastikami. Do utylizacji. Wiecie. O. Tu praktycznie tylko widzę jakieś blaszki, jakaś płytka taka brązowa, zawsze coś. Kurwa, jebany pies.
Pies mnie wystraszył. Dobra. To będzie tylko taki hardcore. No i mamy. O. Mamy tam metalu. Zobaczymy, co tutaj będzie. Tu poszło szybciej. O. Dobra. Mamy trochę złomu. 1,5 kilograma złomu mamy. Po 90 groszy, złoty 38 wpada do puli. Tak. Jest super. Jestem zadowolony.
Parę płytek wpada. Płytki różnego rodzaju, takie zielone, brązowe. Płytki brązowe, zielone, super, też się cieszę. Super. Każdy materiał się sprzeda, przerobi i będzie jakiś grosz. To jest tutaj. To są kabelki miedziane, to pójdą do specjalnego worka z drucikami, który tam zbieram. Który zbieram sobie. Tak, czyli tak. Złomik mamy. Butelki są. Z puszek będzie pieniążki, ze złomiku, z butelek. A jeszcze wam pokażę, co jeszcze mi się udało tak na szybko uzbierać przy drogach. Też może niektórzy zbierają, co tam wiedzą. Tylko poczekajcie. Zapalniczki. To jest nagminnie nieraz. Takie coś. Papieros. Jeden. Jeden. Drugi. Trzeci. Naładowanie. Takie rzeczy przy drogach jeszcze też znalazłem. Leżące. O, a tutaj jest kolejna kolekcja, to już prędzej znalazłem. Takie niekompletne. Też wam pokażę. No, ten był bez niczego. Puste te. Taki. Coraz więcej ich znajduje się przy różnych. To jest najgorsze, co może być dla wszystkich, dla środowiska. Ten tak samo. Tu jest taki bardziej zniszczony. O, to jest taka pewnie ta seria tych. O. I to już coraz więcej znajduje się przy drogach. Tu jakieś niekompletne było też, ale jest akumulator. O, tyle takich tych e-papierosów różnych tam. Jak wam się odcinek podobał, to łapeczka w górę. Jestem do przodu, a to zbieram na razie, bo wolę to podnieść i zabrać, niż żeby to leżało i zagrażało środowisku i przyrodzie i czym innym podobnym. Trzymajcie się, do następnego, koleżanko i kolego.